Hej, Sani, co słychać? Uuu, robisz pantomimę? Ekstra! Ja też w to wchodzę. Oh. Oh. <głos> <głos> e, nie. Zamierzałam upiec wasze ulubione ciastka na dzień zimorzyczeń, ale przepisów nie ma w żadnej książce. Jeszcze? Nigdy nie widziałam kiwi pajowych ciastek jednorożców, czy kokobananowych królewskich, czy. Y, czy. jankowo cytrynowych ciasteczek mojej babci figi. No właśnie! Hej, nie przejmuj się aż tak. Nie kosztowaliśmy tych ciastek od źrebięcych lat. Fakt! I na pewno nikomu nie uda się odtworzyć ich smaku. Och, doprawdy. Czas upiec ciastka zimorzyczeń. Najpierw wezmę przepis od Figi. Później lecę do Różkowa, do Alfa Beatla. Potem włamię się do pałacu, żeby znaleźć sekretny królewski przepis. Zaraz, co? C Babcie Figi! Pokaż mi, jak się piecze świąteczne ciasteczka Hicza. E e proszę? O, o Sani, chętnie Cię nauczę, jeśli jesteś gotowa. E, że jak? No, a, czy masz ten przepis gdzieś zapisany? Czy. O, nie, dziecko! Mam go tylko tutaj. O, jak słodko. Więc ile, monkey? Musisz tylko wsłuchać się w serce, a kopytka zrobią swoje. O, rety. A witajcie! Dobrze, mieszaj tylko w jedną stronę, Wsyp sól przez swoje lewe ramię, a prawym kopytem rozbij jajko, żeby odpędzić ciastko duchy. A, miało być lewe ramię! Chcesz mieć tu duchy? Masz mieć serce, ma kopytkami! It <speaking inNot> <senhor> was fun. Mm. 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 Uh, a holly dolly oh. time. A joyful wishing time. I wanna spend it with you. For oh, oh! Don't lose K-Sports, Na oglądanie skarb królewskich mm. sekretów! Oh. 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 Yeah. Teraz jesteś gotowa! Zakręć cztery razy czy pięć razy! To się ale czego? Mówiłaś o e, słońcu? Masz piec sercem, a nie kopytkami. Sercem, nie kopytkami. All I want to do is with you because ja chcę, żebyś miękko świętował. Bo ja kocham sany nie musiałaś! O! O! w duchu! Dobra, wiem, że nie są całkiem takie jak te, które znacie, ale. Nie! Wyglądają ekstra! Bardzo chcę ich skosztować. Uh. Uh. Ładnie takie jak piekła babcia. A my mamy ciasteczka dla ciebie. Nie wiem czy wyszły zgodnie z przepisem.